Ile chcesz ważyć? sześćdziesiąt, pięćdziesiąt pięć, a może pięćdziesiąt kilogramów? Niezależnie od tego, jaka jest Twoja wymarzona waga, co gdybym powiedziała Ci, że jak osiągniesz swoją wymarzoną wagę, będziesz wyglądała tak? Dalej chciałabyś mieć tę konkretną liczbę na wadze? Raczej wątpię. Więc powiedz mi, dlaczego tak bardzo skupiasz się na jakichś cyferkach, zamiast na tym, jak wyglądasz i jak się czujesz. Waga to jedno z narzędzi do śledzenia progresu w krótkim czasie. Ale pamiętaj, żeby nie brać jej jako jedynego wyznacznika i głównego celu. Tak naprawdę to lustro jest najważniejsze podczas odchudzania. Niestety te zmiany w lustrze nie są tak szybko widoczne jak zmiany na wadze. Dlatego waż się codziennie i wyciągaj średnią z całego tygodnia, żeby sprawdzić, czy idziesz w dobrym kierunku. Oraz rób zdjęcia sylwetki raz w miesiącu, aby widzieć tę różnicę, na której nam najbardziej zależy. A jeśli nie wiesz, ile kalorii powinnaś jeść, żeby chudnąć, napisz komentarz waga, a ja wyślę Ci link do darmowego kalkulatora, który obliczy Twoje zapotrzebowanie kaloryczne.